Buty Fox Instinct dwa zero to idealny wybór dla zaawansowanych riderów motocrossowych, którzy potrzebują sprzętu na najwyższym poziomie. Stworzone zostały przy współpracy z zawodnikami takimi jak znany Ken Roczen, oferują doskonałe dopasowanie dzięki nowemu kopytu i smukłej konstrukcji, a dostępność półrozmiarów pozwala na jeszcze lepsze przyleganie do stopy. Model Instinct dwa zero wyróżnia się wyjątkową przyczepnością, którą zapewnia podeszwa wykonana z materiału UltraTac oraz elementy ochronne umieszczone na boku stopy i kostce. To buty, które gwarantują pełną kontrolę nad motocyklem nawet w najbardziej wymagających warunkach. O ochronę zadba natomiast strategicznie rozmieszczone T P U na goleniach, palcach, piętach i łydkach, a także wewnętrzna warstwa z kompozytu nylonu i włókna szklanego, która chroni kostkę. Dzięki nowemu systemowi klamer z przedłużonymi dźwigniami buty łatwo się zapina i pewnie trzymają się na stopie. Dodatkowo rozwiązanie Low Ride pozwala na umieszczenie stopy bliżej podnóżka, co przekłada się na lepsze wyczucie hamulców i biegów, a system Anti-Shock dba o ochronę przed wstrząsami. Fox Instinct dwa zero to sprzęt dla tych, którzy nie idą na kompromisy. Jeśli szukasz najlepszych butów motocrossowych, to właśnie je znalazłeś.